Policyjny sygnał, audycja, w której wraz z funkcjonariuszami Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie informujemy, doradzamy i ostrzegamy, jak uniknąć różnych zagrożeń. Chcesz się czuć bezpiecznie? Nie wiesz, co zrobić w sytuacji zagrożenia? Potrzebujesz ważnych informacji? Słuchaj nas we wtorki o trzynastej dwadzieścia. Tylko na antenie Radia Fiat.
dwadzieścia minut już po godzinie trzynastej, a w studiu jest już aspirant Kamil Sowiński z Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
No właśnie, dzisiaj o czym będziemy rozmawiać? Co będzie dla nas tym najważniejszym tematem?
No dziś bardzo ważny temat, myślę, że nie tylko dla nas, ale, ale przede wszystkim dla naszych najmłodszych, czyli ferie. Dokładnie bezpieczne ferie.
Ferie. Bezpieczne ferie. Będziemy mówić o tym, co zrobić, żeby te ferie były bezpieczne i czy możemy wpłynąć na to, żeby faktycznie były bezpieczne, czy to bezpieczeństwo zależy od nas. O tym już za chwilkę. Zacznijmy od tego, siedemnastego lutego w województwie śląskim rozpoczynają się ferie, potrwają do drugiego marca, teraz inne województwa. No właśnie, czy my mamy jakieś statystyki, mamy jakieś liczby, które mówią o tym, jak to wyglądało w ostatnich latach? Coś wiemy, coś, coś możemy powiedzieć?
No, statystyki są, zależy pod jakim kątem na nie spojrzymy. Jeżeli chodzi o, o liczby, to, to niestety wypadki drogowe, to z roku na rok była duża poprawa tych, tej, tej statystyki, natomiast już w tym roku, patrząc tylko po naszych częstochowskich drogach, w minionym, w minionym miesiącu, mamy dopiero zakończyliśmy styczeń tak naprawdę tego roku, a mamy już wypadki, dwa śmiertelne wypadki drogowe z udziałem rowerzystów, bardzo poważne. Mnóstwo zdarzeń i kolizji, pomimo tego, że tak naprawdę aura jest cały czas sprzyjająca, bo ile mieliśmy tych zimowych dni, zaledwie kilka, gdzie, gdzie rzeczywiście było ślisko, gołoledź, gołoledź na drogach. Natomiast no niestety statystyka jest nieubłagana i tutaj jeżeli chodzi o wypadki drogowe, no to bardzo źle to wygląda, dlatego trzeba, trzeba zrobić wszystko, żeby temu zapobiegać. Jeżeli chodzi o zdarzenia takie stricte w okolicy ferii, to z roku na rok tak naprawdę powiem szczerze, że jest bezpieczniej. Mamy mniej zdarzeń o zjawiskach kryminogennych, tak to nazwijmy, kryminalnych. Mamy mniej zdarzeń z udziałem osób niepełnoletnich, małoletnich, więc jak gdyby tu pod tym kątem rzeczywiście jest to na plus, ale mimo wszystko z roku na rok te zdarzenia i tak są. Jest ich mniej, ale są. Więc byłoby czymś idealnym, żebyśmy, żebyśmy mogli powiedzieć, że nie, w tym roku podczas ferii nie było żadnych zdarzeń, żadnych wypadków. Tak, takie mam marzenie i, i taka, taka jest nasza wizja.
Tego sobie życzmy i miejmy nadzieję, że w tym kierunku właśnie zmierzamy. Ale właśnie, czy to bezpieczeństwo ferii zależy rzeczywiście od nas?
Myślę, że tak, że bezpieczeństwo to tak jak mówi hasło, bezpieczeństwo to nasza wspólna sprawa. Jeżeli wspólnie o nie zadbamy, to na pewno jesteśmy w stanie sprawić, żeby te wyniki, te statystyki były rzeczywiście jak najlepsze.
To bezpieczeństwo w okresie ferii to tak naprawdę wydawać by się mogło no, kwestia tylko bezpieczeństwa tych najmłodszych, bo my dorośli tak sobie patrzymy na te ferie troszkę, że no, młodzi znowu mają ferie, młodzież szkolna, a my musimy dalej pracować. Niemniej jednak tak naprawdę w okresie ferii to również nasz, do, nas dorosłych to bezpieczeństwo dotyczy, bo mówimy tutaj przede wszystkim tu znowu bezpieczeństwo w ruchu drogowym, czyli to my dorośli jesteśmy za to w głównej mierze odpowiedzialni jako kierowcy, jako też opiekunowie tych osób niepełnoletnich. No i tutaj, żeby to bezpieczeństwo mogło zaistnieć, warto przypomnieć kilka takich podstawowych zasad. Jeżeli wysyłamy gdzieś swoich podopiecznych na jakieś obozy, kolonie, na jakieś zgrupowania i tak dalej, to warto zadbać o to bezpieczeństwo, czyli kontrola autokaru, kontrola tego środka transportu, którym ta, ta osoba będzie się udawała na ten obóz. Tutaj jako policja oczywiście oferujemy takie, takie możliwości na stronie Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie, na stronach Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Są te informacje, gdzie taką pomoc znaleźć. Oczywiście można zadzwonić w dniu wyjazdu i zgłosić taką interwencję, chęć kontroli tego autokaru. Niemniej jednak to też będzie generowało dodatkowy czas, ponieważ te patrole są wykorzystywane wtedy w normalnych zadaniach codziennych, służbach patrolowych i zdarzeniach. Dlatego warto wcześniej przygotować się, wcześniej sobie zgłosić taką sprawę, że chciało, chcielibyśmy skontrolować ten autokar. Wtedy mamy to też bezpieczeństwo czasu, że nie przedłuży to tego wyjazdu. To jeżeli chodzi o, o podróże takie zorganizowane.
To wejdę jeszcze, wejdę w słowo, bo wiemy też, że inspek- Inspekcja Transportu Drogowego też takie kontrole prowadzi.
Mhm.
Czy wy działacie razem? Działacie też wspólnie?
Tak, dokładnie tak. Wystarczy tak naprawdę jedną z tych służb poinformować, bo jak gdyby ich zakres obowiązków i tego sprawdzenia jest, jest, jest w zasadzie taki sam, więc jak najbardziej tak. Tutaj również tak zwane I T D nas wspiera w tych działaniach, my ich, więc, więc to się jak gdyby mm, zbiera w całość. Dodatkowo, jak gdyby, jeżeli chodzi dalej o ten ruch drogowy, to trzeba też pójść w kierunku bezpieczeństwa nas, czyli jako kierowców, mówię tutaj o dorosłych, o, o tych, którzy, którzy są kierowcami, czyli zabezpieczenie pojazdu, przygotowanie go do podróży.
Mhm.
To, że ferie u nas zaczynają się dopiero za jakiś czas, to nie sprawia, że, że nie jesteśmy tymi uczestnikami ruchu drogowego już teraz, a inne województwa mają już ferie i województwo śląskie, również nasza, nasz, nasz powiat, nasze miasto, nasza gmina są takimi miejscami, które są dosyć licznie odwiedzane przez turystów. To też warto o tym wspomnieć, dlatego trzeba zwiększyć tą czujność jeszcze dodatkowo w tym okresie. I też to bezpieczeństwo, czyli odpowiednie przygotowanie pojazdu do podróży, sprawdzenie stanu technicznego. Taka podstawa, to nie ma tak naprawdę znaczenia, czy są ferie, wakacje, czy normalny okres roku, jakikolwiek inny. To bezpieczeństwo pod tym kątem jest bardzo ważne. Sprawdzenie pojazdu, odpowiedni stan techniczny pojazdu, Przygotowanie też pod kątem, jeżeli wjeżdżamy gdzieś dalej, zapewnienie sobie właśnie bezpiecznego, pełnego baku, paliwa, żeby się nie okazało, że gdzieś tam podczas podróży, czy to autostradą, czy inną drogą, okaże się, że będzie jakieś zdarzenie, a będziemy musieli stać w korku, a będzie nam brakowało tego paliwa, bo my o tym zawsze wspominamy. To nie tylko chodzi o to, żeby gdzieś dojechać też, ale też chodzi o to bezpieczeństwo, jeżeli taki korek się przedłuży, a mieliśmy takie zdarzenia w ostatnim czasie, że te korki trwały trzy, cztery, pięć godzin, to w, w okresie nocy, kiedy temperatura spada poniżej zera, nieposiadanie ogrzewania w samochodzie wiąże się też z niebezpieczeństwem, więc tutaj warto o tym pamiętać.
Hmm.
Przygotowanie techniczne, także zabezpieczenie odpowiednich bagażu w pojeździe, w którym się poruszamy. No i to, co bardzo ważne i najważniejsze według mnie, to stan psychofizyczny, oczywiście tego, który kieruje tym pojazdem. Warto pamiętać, żeby, no już podstawą jest oczywiście trzeźwość i, i jak najbardziej, ale też wypoczęty kierowca. Kierowca, który sobie robi przerwy w odpowiednim czasie, to kierowca, który jest bardziej czujny i jest przede wszystkim bezpieczny także nie tylko dla tych, którzy jadą tym pojazdem, ale też dla innych uczestników ruchu drogowego.
No właśnie, to powiedzmy tutaj też parę słów, bo czytałam i o tym też się często mówi, że czasami to zmęczenie i to nawet takie ekstremalne zmęczenie, na którym my sobie pozwalamy i mimo wszystko wsiadać za kierownicę bardzo często, no bo pędzimy gdzieś tam, bo jesteśmy w biegu, więc wsiadamy za tę kierownicę bardzo zmęczeni, to czasami sprawia, że my i tak ten nasz stan właśnie psychofizyczny jest może nie taki sam, ale podobny do tego, kiedy jesteśmy na przykład pod wpływem czegoś, że nie do końca kontrolujemy to, co się dzieje, tak w stu procentach.
Dokładnie tak, czas reakcji osoby takiej przemęczonej, zmęczonej jest porównywalny do czasu reakcji osoby pod wpływem środka odurzającego czy też alkoholu. Tutaj jak najbardziej tak. To, co mówimy, sama prędkość pojazdu oczywiście jest bardzo ważna, bo, bo, bo tam często podajemy przykład, jeżeli jedziemy tam sto kilometrów na godzinę, to, to nawet kichając, jak to się mówi, i zamykając oczy, przejeżdżamy kilkanaście metrów w tym, w tym czasie. A co dopiero kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy ten czas reakcji jest wolniejszy, zareagowanie na jakąkolwiek przeszkodę tak naprawdę jest prawie że niemożliwe, która wyskakuje gdzieś znienacka. To, to bardzo ważne i, i dlatego odpoczynek, planowanie odpowiedniej podróży i też bycie wypoczętym już startując, ruszając gdzieś w jakąś drogę jest bardzo ważne. Ja często słyszę te opowieści kierowców, jak na przykład jadą nad nasze polskie morze i w jakim czasie szybkim pokonują tą drogę.
Mhm.
E, oczywiście polskie drogi teraz e, jakby to umożliwiają rzeczywiście jazdę nawet z tą prędkością sto czterdzieści na godzinę. Niemniej jednak, no, ja zawsze mówię, w takiej drodze jeden, dwa przystanki to jest absolutne minimum, aby rzeczywiście to było bezpieczne. Nawet sprawdzenie, czy pojazd właśnie jest dalej sprawny, czy nic się nie uszkodziło, czy nie złapałem jakiegoś uszkodzenia opony albo karoserii, też jest bardzo ważne. Też często jeździmy tymi pojazdami naszymi Korzystając z gór w okresie zimowym, bo, bo, bo jak najbardziej śnieg tam teraz jest. Mam informację od kolegów ze Śląska, że, że w górach już śnieg jest. Szczyrki, Wisła, moi koledzy tam, tam co roku mnie zapraszają na narty, więc mam informację, że już niektóre stoki naprawdę dosyć dobrze działają. Ale co ważne i co warto również pamiętać, wybierając się właśnie w góry, e, odpowiednie przygotowanie także sprzętu, zabezpieczenie pojazdu, bo często w tych górskich drogach, w wyższych odcinkach gór e, niejednokrotnie wymagane są choćby łańcuchy na kołach, aby, aby rzeczywiście gdzieś podjechać pod jakiś ośrodek, pod jakiś e, pensjonat wypoczynkowy, gdzie tam te drogi nie są tak odśnieżane jak te główne szlaki. Więc tu warto sobie to wcześniej sprawdzić, ustalić, zadzwonić nawet do, do takiego opiekuna miejsca wypoczynkowego, czy do was się dojedzie bezpiecznie bez łańcuchów, czy trzeba mieć łańcuchy, jak tam wygląda pogoda w dniu dojazdu, to jest bardzo ważne.
I co mierzyć siły na zamiary chyba też.
Siły na zamiary, tak. Um, uważam, że dziś mamy możliwości sprzętowe, jeżeli chodzi o pojazdy, bardzo dobre. Niemniej jednak zawsze warto pamiętać, że, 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 że warunki atmosferyczne, nawet najlepszy pojazd z napędem na cztery koła z niesamowitymi oponami na lodzie nie zdziała cudów, tak? No, no nie oszukujmy się, to tak wygląda.
To prawda, to prawda. A z kolei na tych stokach, jak już jesteśmy, to możemy też wspomnieć kilka słów o tym tu zarówno do rodziców, jak i do ich pociech, bo czasami na tych stokach też bywa niebezpiecznie. Czasami widzę, że tak szusują niektórzy, że nie, nie rozglądają się troszkę na prawo i lewo i oczami wyobraźni widzę różne bardzo złe scenariusze. Co zrobić, żeby ich uniknąć?
Dokładnie tak. Tutaj też chyba mierzyć po prostu siły na zamiary. Ja też jestem jak gdyby użytkownikiem stoków, aktywnie, aktywnie korzystam co roku z, ze stoków, jeżdżę na nartach. Mój poziom nie jest zbyt zaawansowany, od razu powiem, natomiast bardzo to lubię. Dla mnie jak gdyby prędkość nie ma znaczenia, bardziej podziwianie widoków w trakcie jazdy, ale niejednokrotnie widzę właśnie to, jak, jak szczególnie młode osoby no dość ryzykownie i niebezpiecznie korzystają z tych stoków. Tutaj spieszę też przypomnieć o, o tym obowiązkowym kasku, bodajże do szesnastego roku życia, który jest wymagany.
O, to też ważne.
Tak naprawdę przepisy gdyby nie mają też do końca znaczenia, bo ważne jest, ważne jest to, żeby, żeby przede wszystkim dbać o swoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo innych, ponieważ jeżeli czy mam mniej niż szesnaście lat, czy więcej, to nie ma znaczenia. Jeżeli dojdzie do wypadku, ten kask naprawdę niejednokrotnie ratuje życie. Ja ostatnio jestem na takim etapie też przeglądania sobie różnych informacji właśnie o stokach, o technikach jazdy i tak dalej i trafiłem na taką bardzo ciekawą kompilację filmików z wypadków na stokach, a i to na polskich stokach. Byłem w ogromnym szoku, ale właśnie czytając potem komentarze, że niejednokrotnie ludziom życie uratował właśnie kask, odpowiednie ubranie. Jeżeli już jeżdżę na bardziej ryzykownych stokach, to też tak zwany pancerz pod, pod ubraniem, też właśnie ciepłe ubranie siebie na stok swoich pociech, ponieważ kiedy zjeżdżamy, ta temperatura wiadomo jest inna, to jest wysiłek fizyczny, Jesteśmy rozgrzani, nie czujemy tego zimna, ale potem wsiadając na wyciąg, wsiadając na orczyk, czy czekając w kolejkach, automatycznie ten mróz jeszcze bardziej nas potęguje, nas łapie, ponieważ jesteśmy niejednokrotnie zmęczeni, przegrzani, spoceni i, i, i wtedy ważny jest to odpowiedni ubiór. No i korzystanie w sposób bezpieczny, zapoznanie się z takim podstawowym regulaminem każdego stoku. One są tam widoczne na, na, na stokach, przy wyciągach. Można sobie wcześniej przeczytać zasady bezpieczeństwa, co zrobić, kiedy ja się przewrócę, co zrobić, kiedy ktoś przede mną przewrócił się, leży na śniegu, jak bezpiecznie właśnie z powrotem wstać, jak, jak, jak nawet bezpiecznie się wywracać. Ja osobiście jestem absolwentem wychowania fizycznego, więc jak gdyby nauka jazdy i była obowiązkowa na, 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 na moim kierunku studiów. No i właśnie pierwszą lekcją, nie zapomnę, jak dziś była lekcja, po prostu jak bezpiecznie się przewrócić na stoku, upadać, jak bezpiecznie z niego wstać, jak ominąć taką osobę i tak dalej.
Upadać. Mhm.
To ogromnie ważne. Dwa, że przede wszystkim ten zdrowy rozsądek na stoku. Um, niejednokrotnie widzi się osoby, które źle się ubierają, które wchodzą tutaj na przykład, jeżeli już nie korzystamy typowo z nart, snowboardu, z innych teraz możliwości zjazdowych, bo nawet rowery teraz są te zjazdowe na śniegu, natomiast jeżeli nie korzystamy z tego, a idziemy tylko typowo turystycznie gdzieś w górę, no to ubiór, podstawa, mapa, odpowiednie też przygotowanie, naładowany telefon, bo to też podstawa. Wychodząc w góry, warunki na dole mogą być świetne, piękne, natomiast po przejściu godzinę, dwie godziny jakimś szlakiem wchodząc wyżej, mogą się diametralnie warunki zmienić i wtedy jest to bardzo ważne, żeby być na to przygotowanym. Odpowiedni ubiór, odpowiednie zabezpieczenie też termiczne, jakieś jedzenie, napój ciepły. Fajnie byłoby, jak była jakaś apteczka, no i też ewentualnie to, co ważne, aplikacja ratunek na telefonie ściągnięta, która też będzie nam w stanie pomóc w razie wielkiego zagrożenia. No i, ale do tego musi być też ten telefon właśnie naładowany. Dlatego to są takie, takie ważne informacje. No i też pilnowanie swoich pociech. Nie zostawiajmy ich samych.
Mhm.
Ja czasem widzę, słyszę na stokach, jak, jak bywam prywatnie, że rodzice mówią, dobra, ty jeździsz do dzieci, jeździsz, jeździsz szybciej, to czekaj na mnie na dole.
Mhm.
Uważam, że nie do końca jest to odpowiedzialne zachowanie. To są osoby, którym może coś się wydarzyć po drodze. My potem jadąc nawet za chwilę za tą osobą, ja niejednokrotnie to widziałem, bo moja żona jeździ szybciej ode mnie, tutaj muszę ją pochwalić <laughs> i pozdrowić serdecznie.
Mhm.
I też zawsze się umawiałem, dobra, to zjedź, zjedź szybciej i poczekaj gdzieś tam na którymś etapie stoku na mnie, tam się spotykamy, to jest takie nasze miejsce umowne. Jeżeli jej tam nie ma, to znaczy, że musiałem ją minąć po drodze, coś się stało. I kiedyś był taki przypadek, że gdzieś tam zjechała, coś się stało z, z jej nartą, a ja jadąc też przy warunkach atmosferycznych nieciekawych nie zauważyłem jej po drodze, ale poczekałem, ja na dole, ona dojechała, więc wiem, że jest bezpiecznie i to też polecamy robić, robić właśnie z dziećmi, umawiać się na takie właśnie jakby pit stopy, tak to nazwijmy, po drodze.
Mhm. Czyli pilnujmy się, a to, co mówimy też o górach, pamiętajmy, że to tak naprawdę też y, można by do Jury Krakowsko-Częstochowskiej, na przykład naszej tutaj w okolicach chociażby Jurajskiego Olsztyna gdzieś przypasować, bo to nie muszą wcale być y, wielkie i wysokie góry, ale na skałach jurajskich też można zrobić sobie krzywdę, o czym wiedzą najlepiej ratownicy Jurajskiego GOPR-u.
Mhm. Tak, serdecznie ich pozdrawiam. Kiedyś bardzo mocno z nimi współpracowałem, taka moja przeszłość.
więc Jurajski, Grupa Jurajskiego jest, jest często angażowana, szczególnie w okresie zimowym.
Dużo działają.
Stacjonują również w Olsztynie. Tutaj też właśnie a propos tego, mamy stoki też na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej, które są fajnie przygotowane, też polecam. I tam również właśnie korzystanie mądrze. Natomiast wielokrotnie spotykamy się niestety w okresie ferii z naszymi saneczkarzami, <laughs> amatorami, czy też nie tylko saneczkarzami, bo teraz to przeróżne możliwe pojazdy do zjazdów.
To prawda.
To jest oczywiście świetna zabawa, jak najbardziej polecamy, ale róbmy to mądrze. Nie zjeżdżajmy na tych sankach i pilnujmy, by nasze pociechy nie zjeżdżały w terenach w pobliżu dróg, w terenach jakichś właśnie skał, gdzieś niebezpiecznych miejscach. Róbmy to wszystko po prostu z głową, bezpiecznie i też dbajmy o to bezpieczeństwo tych naszych najmłodszych, uczmy ich tego, jak być bezpiecznym.
trzydzieści sekund, bo kończy nam się czas jeszcze na słowo odnośnie pomocy sąsiedzkiej, kiedy zostają puste nasze mieszkania, kiedy wyjeżdżamy.
Dokładnie tak, bo okres wakacji to wyjazdy, przyjazdy, ale też ważne, żeby zabezpieczyć swoje mieszkania. Zabezpieczajmy je w sposób mądry, są dzisiaj mnóstwo sprzętu i tak dalej. Ja o tym zawsze powtarzam, jak najbardziej tak, każdy z nas wie, monitoringi, domofony, alarmy, ale najlepszym zabezpieczeniem jest sąsiad, dobry sąsiad, któremu powiedzmy, że wyjeżdżamy, żeby się zainteresował, lub ktoś z rodziny. Niech tam zajrzy na to mieszkanie, jeżeli wyjeżdżamy na dłuższy okres, raz, dwa razy zaświeci światło, sprawdzi, czy wszystko w domu ok, da nam informację. I też nie chwalmy się na portalach społecznościowych albo do obcych osób. Słuchajcie, jadę w góry gdzieś tam na tydzień, miesiąc, dwa. Różnie to tam z tymi feriami bywa. Nie chwalmy się tym, żeby po prostu te informacje nie dotarły do niechcianych, niechcianych osób.
Okej, czyli tak naprawdę wniosek jest jeden, to od nas zależy, czy te mm, ferie będą bezpieczne. Wszyscy jesteśmy użytkownikami dróg, wszyscy jesteśmy użytkownikami stoków, więc zwracajmy uwagę na siebie, zwracajmy uwagę na innych i co? I bezpiecznych, dobrych ferii życzymy.
Tak, bezpieczeństwo nasza wspólna sprawa. Dbajmy o nasze bezpieczeństwo, życzę udanych ferii i zapraszamy do nas, do Częstochowy, na Jurę Krakowsko-Częstochowską, w nasze przepiękne okolice.
A zapraszał aspirant Kamil Sowiński z Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Policyjny sygnał, audycja, w której wraz z funkcjonariuszami Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie informujemy, doradzamy i ostrzegamy, jak uniknąć różnych zagrożeń. Chcesz się czuć bezpiecznie? Nie wiesz, co zrobić w sytuacji zagrożenia? Potrzebujesz ważnych informacji? Słuchaj nas we wtorki o trzynastej dwadzieścia. Tylko na antenie Radia Fiat.